Regularne angażowanie dzieci w rozwiązywanie łamigłówek ma pozytywny wpływ na ich rozwój umiejętności myślenia logicznego, analizy, skupienia uwagi i kreatywności. Wpływa na poprawę koncentracji, pamięci oraz uczy cierpliwości. Poprzez próby i błędy dzieci uczą się szukać różnych sposobów rozwiązania problemu. U nas znajdziecie mnóstwo łamigłówek, wykreślanek, labiryntów, krzyżówek oraz ćwiczeń w znajdowanie różnic. Razem wspieramy edukację i rozwój Twojego dziecka.